Cześć, cześć, witajcie. Witajcie <clears throat> w siódmym już odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terraria. I dobrze, iż wam przetłumaczę, dlaczego nie było odcinków przez dość dłuższy czas. <clears throat> A to dlatego, że zrobiłem sobie taką lekką przerwę, bo teraz miałem dużo właśnie w szkole i gardło mnie bolało. A nie chciałem wam tutaj kaszleć na odcinku, więc przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale no niestety nie byłem w stanie nagrać dla was odcinka. I no to co? No to przejdźmy już do odcinka. A w dzisiejszym odcinku chciałem właśnie zwiedzić dosłownie już teraz całą mapę do końca. I jak będzie jakaś kopalnia, no to ją po prostu zostawić na następny odcinek, bo bardzo bym chciał już robić zadania tego wędkarza, więc bo za to się dostaje bardzo fajne rzeczy, chociażby dobry hak albo jakieś rzeczy ulepszające i pomagające nam w na przykład chodzeniu czy zdobywaniu. Ja tego slajma zdejmę. Mam tutaj ładny porządek w ekwipunku. <clears throat> I jeszcze jak zwiedzimy lewą stronę, to mam dla was niespodziankę, bo trochę byłem w kopalni. Tu możecie zobaczyć, że trochę byłem i znalazłem goblina. No i wiem, bo nie zdążyłem tego zrobić na ostatnim odcinku, więc zrobię to w tym i mam 111 bloków mułu, które użyję sobie w ekstraktinatorze, nie wiem, jak to po polsku się mówi, ale użyję sobie tego i może będę miał trochę kryształków czy kasy. <clears throat> No i co? No to już troszkę kaktusów urosło w tym czasie. Ojeju, ale co to było? Jakie szybkie. Dobra. Idziemy sobie w świat. O, właśnie z tego on tak szybko idzie. No nie wiedziałem o tym. Zawsze go próbowałem oj, ścinka. Z miecza tłuc, a to mu zadawało po 1-2 HP, więc trochę nie było sensu tego. I bardzo pomaga ten harpun, bo on jest fajny. Aż takiego dużego zasięgu to on nie ma. Jak na przykład muszkiet, ale jest wielorazowy. No i nie kończy mu się amunicja, o właśnie w takich momentach. Harpun się może przydać, żeby sobie chociażby nie tracić amunicji. No ale amunicja i tak jest tania bardzo, więc chyba 7 miedzi jedna.
Także 999 kosztuje mnie, więc 999 pocisków kosztuje chyba <clears throat> coś koło jednej sztuki złota. Coś takiego. Ale fajny księżyc tam jest taki fioletowy. No i właśnie, to jest ten problem, że nam już zaczyna zjadać pustynię. Corruption. Zepsucie. I to będzie ciężko, bo teraz jeszcze kilka odcinków i to już będzie tutaj całe w tym biomie. A to nie będzie fajne. Znaczy, na hard mode będzie fajne, bo będzie łatwiej jakby zdobywać różne fragmenty. No ale wiecie, to dopiero na hard mode. Do hard mode jeszcze nam troszkę brakuje. Skorpion. Chodź tu. Już to odkrywam? Nie, ja już tu byłem. Ale ta burza to nam tak przeszkadza, że... No, wyłączę sobie mapę. I idę w świat. Żaba. Hm. Albo włączę sobie tą mapę, żeby było łatwiej, tylko sobie trochę przybliżę. Dobra. Jestem. Już za chwilę będę odkrywać kolejny świat. Chciałem pójść na lewo, bo już mam więcej odkryte. No ile ci życia zostało? 2. No i nie mogę jeszcze w ciebie trafić. Super. No, jestem taki czarny ninja. Blok błota. Ha, że bo jestem w wodzie. Pirania. O, aha, dobra, to jest to nasza kopalnia, w której byliśmy już. <clears throat> Nie wiem, może później sobie zetnę te drzewka, bo one są ładne. Na przykład do jakichś domków ładnych. No i tu już zaczynam odkrywać. Zombie w płaszczu przeciwdeszczowym. Aż trochę mi szkoda, że nie mam tego płaszczu przeciwdeszczowego. Może no też by mi się przydał. Dobra. <clears throat> Tak tylko chciałem zajrzeć, czy nie ma skrzyneczki na szybko. Bo tak jakby była jakaś kopalnia, no to zostawiam, bo nie ma sensu w jednym odcinku robić wszystkiego. A ja już mam postanowienie na dzisiejszy odcinek, więc nie będę go zmieniać. O! Czekajcie. Aha, dobra, myślałem, że to jest <clears throat> pomarańczowy dungeon, ale jednak nie.
Dobra. Chodźcie tu oka. Oczy, oka. Nie wiem. Ojej, ile zombiaków. Ja sobie wypiję potkę regeneracji. Oj, przez przypadek. No, głupie oko. Demoniczne. Żebym ja tylko tu nie zginął. Bo to nie byłoby fajnie. O! Głębokościomierz! <laughs> Wypadł mi z nietoperza. A to śmieszna sytuacja. Nie powiem. O, żelazo sobie później wykopię. Ale barwnik wezmę. <laughs> Jeszcze jedna pustynia. Ile mam pustyń na tym świecie w ogóle? Bardzo dużo. Niby mam <clears throat> dużo obrony. No ale wiecie, jeszcze mi tam trochę zadają obrażeń. Grzybek. No i kolejna pustynia. No po prostu ja nie wiem. Tak długo to będzie, no tak dużo pustyń, no to... Co? Tylko jedno zepsucie było. O, jest. O, jest, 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 jest. Plaża. Jest plaża, więc jest fajnie. Dobra, lecę. Jest rybak. Siema. Mati. Dynamiczna ryba. Dobra. Jest, zabity. Różowa. Dobra, ja lecę, bo tam będą skrzynki, więc mam nadzieję, że będą. Tak patrzę, bo... O, jest skrzyneczka. Aż chyba ile mam kasy przy sobie? 17 srebra. Aż mi jej nie szkoda. O, są dwie skrzynki nawet. Jest trójząb. No i będzie śmierć. Weź wszystko. Kufer wezmę, ładny. O nie, rekin! Nie. No i rekin. Rekina tam nie pokonał. No ale zaraz zobaczymy, co było w skrzynkach. Tak szybko to szybko wszystko wziąłem, żebym zdążył jeszcze drugą otworzyć. I co my tu mamy? Trójząb. I lepszy trójząb. 13 punktów obrażeń, to ma 8. Dobra, to wolę trójząb. A jaki on jest długi? Taki, a nawet jeszcze krótsza. No to fajnie.
Okej, dobra, to chyba wszystko, co jest fajne takie. Tylko sobie jeszcze głębokością już pokazuję głębokość. A na razie chodzę na a jeszcze przewodnik. Chcę zobaczyć, z czym to się łączyło, bo już zapomniałem. To się łączyło z zegarkiem i kompasem. I to będzie GPS. Pokazuje pozycję, pokazuje godzinę. No dobra, no to może później to zrobię. Tylko jeszcze muszę znaleźć jedną rzecz i jeszcze skraftować jedną rzecz. I tutaj już mam jedną stronę całą odkrytą, a na drugiej jeszcze trochę mi brakuje. Trochę więcej niż wtedy. <laughs> Myślę, że to będzie właśnie ten odcinek, w którym będę tylko tak sobie chodził. Taki luźny. A w następnym może trochę sobie pochodzę po dżungli, bo chciałbym pokonać królowę pszczół. Jakby mi się udało. Nie wiem. Nie wiem, co pierwsze wtedy, bo czy królowę pszczół, czy coś jeszcze. Ale tak się zastanawiałem, że skoro z tamtej strony nie było dungeonu, to musi być z tej strony. To będzie fajnie wtedy. Jeszcze fajnie by było zabić nimfę. Tak, nimfę? Dobrze mówię? Żeby nam dała, prawdopodobnie, żeby nam dała wykrywacz metali. Ja bym chciał już mieć go tak bardzo, bo on pokazuje niby jaka ruda jest najbliżej. Niby to jest tak mało, a jednak to bardzo dużo daje. Bo na przykład nie musicie wchodzić na przykład do jakiegoś zbiornika wodnego, żeby zobaczyć, tam jest skrzynka, tylko wystarczy sobie po prostu <laughs> mieć tutaj, co jest najbliżej. Jakby nie było skrzynki, to nie trzeba tam iść po prostu, bo wiadomo, że nie ma. Więc to mi się dlatego podoba. A sobie omijam zombiaków, bo nie mam czasu się z nimi rozprawiać. Żółty nagitek. Nagitek? Dobrze czytam? Nagietek, przepraszam. Jest pustynka. Bardzo dużo małego świata pokrywa pustynia, więc wiecie, może zrobimy farmę. Nie, w sumie na razie nie jest nam potrzebna farma dyń. Jest zimowy biom, ale my już go mieliśmy. Farma dyń nam nie jest potrzebna, bo nasiona dyń nie mogę kupić z łatwością. O, świeża. Dobra. Jest meteoryt. Jest nasz meteoryt, który bym chciał wydobyć na lepszą zbrojkę. Ale nie wiem, czy mi się uda. Trafiony.
Okej, demoniczne oko. Ile nam tu jeszcze zostało? No troszkę jeszcze do tego, żebyśmy chociaż coś odkrywali. Więc nie fajnie, ale wiecie. Mapa jest duża, więc no trochę może być zwiedzania faktycznie. O, Sniper Elite. Także wiecie. Fajnie, że mam już hak, chociaż ten emeraldowy, ale hak. Zazwyczaj on mi się teraz, jak sobie chodzę po powierzchni, to on mi się za bardzo nie przydaje. Ile w ogóle już tych gwiazdek? 11. O, to będzie już na... O, teraz będzie już na 4 gwiazdki. No teraz będzie na 4, 1 trzecia. <laughs> Tu będzie skrzynka? Nie, tylko garnki. Okej. O, skrzyneczka. Fajnie. O, parasol, fajnie. Dobra. Było krótkie cięcie, już jestem z powrotem. Więc jest dobrze. Musiałem coś załatwić. Tu mnie widzę, że zombiaki zaraz prawie zjadły. Dobra, możemy dalej iść szukać wysp. Znaczy, jakich wysp? Co ja gadam? A już w tym czasie jest się dzień zrobił. A tutaj taka dziurka. No, później ją zwiedzimy. <clears throat> No. Ciągle te żółte nagietki. Mam już ich 7. Miałem już 7 żółtych barwników, tylko nie wiem, po co mi ich tyle. 8, przepraszam bardzo, bez kolejny. Jeszcze nigdy, bo grałem już w Terrarię długo, a jeszcze nigdy w Terrarii nie zbierałem takich... O, jest w końcu. Nigdy w Terrarii jeszcze nie zbierałem tych nagietków, bo zazwyczaj nie były mi potrzebne. Tak w tej serii akurat chciałbym zobaczyć, czy by się to by bardzo przydało. Aż tak bardzo. Zabiorę sobie książki. Mam nadzieję, że będzie Waterbolt, ale nie wiem. Nie, same książki.
Jeszcze sobie zejdę na dół. Ta pochodnia <clears throat> może się przydać. Jeszcze? A dobra, tu jest jeszcze. <clears throat> Mówię jeszcze do końca, nie jestem aż taki zdrowy. A w sumie mam ten hełm. Dobra, ja będę niszczył każdą książkę, bo może znajdę. Za bardzo nie umiem rozróżniać książek od Waterballi. Ale jakbym miał, to by było fajnie. Mam nadzieję, że mnie Dungeon Guardiany nie zabiją. Dobra, nie ma, trudno. Może później jak zabiję Szkieletrona, to siema starzec. No to zobaczymy. A to może później sobie tam poszukam Waterbolta. Dobra. O, ale dziwnie się faktycznie zrespił. Dziwna roślina. Raz, dwa, trzy dziwne rośliny mam. Być może sobie na hard mode'a zostawię dziwne rośliny, żeby <clears throat> bo na hard modzie są lepsze barwniki o wiele. Może sobie na hard mode'a właśnie zostawię. Takie garnuszki jeszcze sobie rozwalę. Może będą to jakieś pieniądze. Bo garnki to za bardzo tak... Znaczy nie za bardzo, bardzo opłaca się rozwalać, bo niby to jest tylko takie tłuszczenie kilofem i zdobywanie jednego srebra, ale tak naprawdę gdy macie farta, to wam może 25 sztuk złota wypaść z takiego garnka poprzez właśnie to, co widzieliście na moim odcinku. No i dlatego ja zawsze rozwalam garnki, bo może to bardzo pomóc. Czy mi się nie wydaje, czy to powinno być na końcu mapy? No w sumie jest na takim końcu jakby. Żółty nagietek i dziwna roślina. I pełen ekwipunek. Więc fajnie. Bardzo fajnie, że mam tyle rzeczy, ale dość niefajnie, że mam wszystkie je w mojej ekwipunku, ale się ukrył. Tak, ludzie, mamy to. Ludzie, mamy to. Ludzie, mamy to. Wiecie, co to jest? To jest coś. Wiecie, co oznacza ta dziurka? Ta dziura. Ta dziura oznacza to, że tam jest coś, co zaraz wam pokażę. To gdzieś. Naprawdę. Cieszę się, że to znalazłem. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Pewnie już myślicie. No, coś tam z diamentami znalazł. Ale zaraz zobaczycie. Tak, to jest 100% to. To jest 100, na 100% to jest to. Ta dziura.
Ale się cieszę, że nareszcie będę miał coś fajnego. No i zobaczcie. Bo takie dziury, jak znajdziecie, to zawsze, zawsze się w to wkopcie i no zaraz sami w sumie zobaczycie. Zaraz sami zobaczycie. Jesteśmy. Muszę tu ogarnąć. Dobra. Ludzie, robię po prostu miniaturkę, wszystko jest ładnie i zobaczcie to. Co? Co? Nie. Nie, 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 nie. <coughs> Co? Podruba. Tu powinien być zaklęty miecz. I po mnie. Fajnie. Już myślałem, że będę miał fajny odcinek. Nie no, na serio. Na serio. Ja aż tam wrzucę granaty, bo się zdenerwowałem. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego tak mi zawsze musi życie robić na opak? Dlaczego? Akurat jak znajdę taką dziurę, to akurat musi być tam nic. Nic. Po prostu nic. Musi być tam nic. Ojeju, to jest trudne. No i plaża. Oj ludzie. No myślałem, że będzie fajnie. No ale wiecie. Coś zawsze za coś. Nie każdemu musi iść dobrze. Krytyk. No nie mówcie, że nie będzie żadnych skrzynek. Jest jedna.
Chodź. Co? Meduza? Mam. Zabita. Mikstura łowcy. Dobra, założę tego slajma. Dobra. My będziemy się cofać do domu. Myślałem, że będzie spoko. Jednak tak spoko nie jest. No bo myślałem, że będę miał taki zarąbisty mieczyk. Zdejmę sobie tego slajma wtedy. Zamiast nasion, bo nasion i tak nie potrzebuję. No i co? Teleportujemy się. O, i w międzyczasie przyszedł jeszcze malarz. Zapomniałem Guido. Guido. O, ale fajne tapety. Może sobie trochę drogie. Tapeta wiskerki, no dobra. Jeszcze się szybko rozładuję. Dobra, szybko poszło. <clears throat> Tutaj nic więcej. <laughs> Tutaj roślinki. 20 żółtych nagietków. Gietków. Nasionka. Dziennica. Tygocierń. I jest spoko. <clears throat> Dobra. Miksturki. Bloki różne inne. No to tutaj dajemy kamienny blok. I książki. I wodne świece, bo mi nie są potrzebne. Tu są różne. Skąd bierzemy ekstraktor, przepraszam. Zapomniałem nazwy. Dobra, odłożę sobie tutaj skrzynię. Po potworkach, no to świetliki. No i sztandar sobie powieszę. I tutaj z broni, no to wezmę, odstawię. A jeszcze tu jest dziwna roślina. Jeden trójząb, włócznie. No i to będzie wszystko. Parasol mi się przyda, to też. To sobie wezmę. No i jeszcze jedno odłożę, harpun. I dziwne. O Jezu. No nie, tak to jest, jak się trzyma magiczne lusterko w ręku. No i jeszcze jedna dziwna roślina. Mam już 5, bo jedna jest... Ludzie, wiecie co to jest?
Szybko. Chodź, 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 chodź. Może zdążę, może zdążę. Wiem, że teraz tam wam nie wiem skąd wyskakuje jakiś złoty królik. I na pewno teraz nie mam na myśli, żeby go złapać i dostać 10 sztuk złota. Gdzie on jest? Nie. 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 No nie. Tam coś słyszałem, do wody wlazło. To wiewiórka. No nie. Dlaczego nigdy? Nie no dobra. Wypuszczę sobie te wiewiórki. Masz. Nie, jak się wypuszczało? Aha, dobra, już pamiętam. Nie pamiętam. O, jest, masz. Idź sobie. O nie, no. Super. Nie no, mi to zawsze musi pójść nie tak. Zawsze. No ale cóż, chociaż mam odcineczek na kanałek. Gdzie by sobie go postawić? Ale tu sobie na dwór postawię. I teraz jest ta chwila. Jest. Tak. Tak, wiedziałem. Tak działa, tak to właśnie działa. Zobaczymy, co dostaliśmy. Też jestem ciekaw. Jest rubin, jest topaz, jest srebro, jest złoto, jest szafir, jest platyna, jest bursztyn, jest ametyst, no jest żelazo. No dobra. Mi się podobają takie łupy. No i jedno złoto. Sobie to jeszcze odstawię. Kaskę. No dobra. Tutaj kryształki. Wszystkie ładnie tutaj odłożę. Tego jeszcze tutaj nie miałem. I gdzie by to <laughs> wstawić? No nie wiem. Tutaj wstawię. Dobra, może być. No to co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zwiedziliśmy całą mapę. No to co? Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki <clears throat> w górę, subskrypcji na tym kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!